Szanowni Państwo, 15 lat temu zabytkowe Centrum Makao zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, stając się 31. wpisem na terenie Chin. Historyczne ulice miasta z chińskimi i portugalskimi rezydencjami, budowlami sakralnymi i gmachami publicznymi czyni z zabytkowego centrum Makao rzadki przykład miejsca, w którym przez kilka wieków spotykały się estetyczne, kulturalne, architektoniczne i techniczne wpływy wschodu i zachodu. Dziś to wyjątkowe miasto przystąpiło do Organizacji Miast Światowego Dziedzictwa i rozpoczęło współpracę w ramach nowego chińskiego sekretariatu regionalnego. Bardzo cieszymy się, witając w naszym gronie Makao, symbol łączności, przykład asymilacji oraz współistnienia kultury wschodniej i zachodniej. Jestem przekonany, że potencjał, jaki Makao wnosi do organizacji i do chińskiego sekretariatu regionalnego, będzie cennym wzmocnieniem dla wszystkich członków. Rozwój tego nowego sekretariatu regionalnego jest wyzwaniem, któremu z uwagą i z dużą życzliwością wszyscy się przyglądamy. W ramach kolejnych wspólnych projektów będziemy się wzajemnie wspierać, wymieniając doświadczeniami i dobrymi praktykami. Tylko dzięki determinacji, zaangażowaniu i solidarności możemy rozwijać naszą organizację i wzmacniać miasta w ich działaniach na rzecz ochrony i twórczego rozwoju naszych historycznych zasobów. Szczególnie w tym roku, kiedy pandemia koronawirusa uderzyła mocno w kulturę, przemysł turystyczny, a co za tym idzie i w sferę zarządzania dziedzictwem, czekają nas nowe zupełnie wyzwania. W imieniu wszystkich miast tworzących OWHC, miasta Krakowa i swoim własnym, gratuluję władzom Makao decyzji o przyłączeniu się do OWHC i życzę imponujących efektów działań na rzecz dziedzictwa i owocnej współpracy z miastami na całym świecie. Życzę Państwu zdrowia i optymizmu i liczę na osobiste spotkanie, być może już w przyszłym roku w Quebecu na kolejnym Światowym Kongresie OWHC.